W tym zadaniu musimy zobaczyć, który z tych czterech przedziałów jest rozwiązaniem takiej nierówności, więc bierzemy sobie tą naszą nierówność i przynajmniej ja nie lubię ułamków i tutaj zacznę od tego, żeby się pozbyć wszystkich ułamków, a tak się stanie, jeżeli pomnożę to wszystko razy liczbę, która jest wspólnym mianownikiem wszystkich ułamków, które mamy tutaj w tym przykładzie. Mamy tutaj mianownik 2 i mamy mianownik 3. Zatem wspólnym mianownikiem tutaj będzie liczba 6. Mnożę wszystko razy 6, a to znaczy, że tą szóstkę muszę wymnażać tutaj 4 razy, czyli tą jedynkę muszę pomnożyć razy 6, ten ułamek muszę pomnożyć razy 6. Jeżeli mnożę ułamek, to ta liczba idzie do góry. Tutaj ten ułamek muszę pomnożyć razy 6, więc znowu szóstka idzie do góry i tego x muszę też pomnożyć razy 6. Wszystkie cztery wyrazy mnożę razy 6. Tutaj 6 razy 1 to jest po prostu 6. A tutaj na ułamku po to mnożyłem razy 6, żeby mi się skróciło. Ta szóstka z góry i dwójka z dołu mi się skracają przez 2. Z dwójki zostaje 1, z szóstki zostaje 3, czyli wtedy mam tą trójkę do pomnożenia razy tą trójkę, dostaję z tego 9, a tego x przepisuję. Tutaj ponownie ułamek, więc ponownie się skraca, tym razem przez 3, z trójki zostaje 1, z szóstki zostaje 2, więc tą dwójkę z tą dwójką wymnażam, dostaję 4. I na końcu jeszcze szóstka pomnożona razy x daje nam z tego 6x. No i teraz trzeba wyrazy pogrupować. X sobie zostawię po lewej stronie, tutaj będę miał minus 9x. Do tego przeniosę te 6x, ale tutaj były ujemne, więc teraz będą dodatnie. Czwórkę zostawię, a szóstkę przeniosę i to będzie teraz ujemna szóstka. Redukuję x, z tego wyjdzie minus 3x, to jest mniejsze od liczby minus 2. Teraz dzielę wszystko przez minus 3, to znaczy, że minus trójka pojawia mi się tutaj na dole i minus trójka pojawia mi się tutaj na dole. I to znaczy, że tutaj wyjdzie x. Po tej stronie minus 2 dzielone przez minus 3 to będą po prostu 2 trzecie, minusy się zredukują. No i tutaj ważna sprawa, jeżeli w nierówności dzieliło się przez liczbę ujemną, to trzeba ten znak zmienić na przeciwny, czyli odwracam ten znak, pojawia mi się taki znak. Dostaję x większe od 2 trzecich. Jakbym tu chciał sobie zaznaczyć na osi liczbowej, to byłoby tak, ta liczba 2 trzecie ją tutaj zaznaczam. Ponieważ nierówność jest ostra, czyli jest większe od 2 trzecie, to tutaj daję kółko otwarte. No i teraz muszę zrobić daszek. Daszek albo w lewo, albo w prawo pójdzie i ponieważ x mają być większe od 2 trzecich, to my pójdziemy tutaj w prawo. Tutaj pod tym daszkiem są wszystkie liczby, które są większe od 2 trzecich, a w postaci przedziału to będzie przedział otwarty, ponieważ znak był taki, kółko było otwarte, to przedział też otwarty. Od 2 trzecich to się zaczyna i nie kończy się nigdzie w prawo, czyli biegnie do plus nieskończoności. Taki jest wynik, czyli odpowiedzią poprawną jest tutaj odpowiedź D.